Dzień dobry, drodzy widzowie. W tym odcinku porównujemy dwie gry. Bedwarsy na Robloxie oraz, jak widzicie, tutaj mam już ustawione, Bedwarsy na Minecrafcie. Coś mi się popsuło i em, jesteśmy gotowi. I zacznijmy od Bedwarsów na Minecrafcie. Zacznijmy od dwa na dwa na Hypixel jeden przecinek osiem dziewięć. Widzimy się na rundzie. Jesteśmy, drodzy widzowie, tutaj na rundzie i plan jest prosty. Oczywiście edytowanie jest, ponieważ tak to za długo by to trwało. I lecimy. Dobra, wzięliśmy kilka diamentów i to oczywiście moi rzeczą, którą ja wolę grać oczywiście, bo będą dwie perspektywy na obu, na obu, na obu trybach, czyli na Robloxie i na Minecrafcie. Numer jeden to będzie ogólna gra i numer dwa taki opis, grając w tę grę. I ja będę po prostu robił dwa w tym samym czasie, ponieważ czemu nie? Dobra. Zbroja. Kurczę, potrzebny jest dwadzieścia cztery tego. Okej, proszę bardzo. Tutaj możemy sobie to kupić. No i ogólnie... Oj, e, dobra, nawet rzeczy nie zdążyłem. Łocie panie, tutaj nic nie widać. Dobra. Ogólnie, dobra, szybko ustawimy sobie. Ja preferuję po prostu... Ja po prostu preferuję na Minecrafcie, ponieważ jak raz próbowałem, by nikogo nie obrazić, ja raz próbowałem grać na Bedwarsach na Robloxie, no i tak, no nie najlepiej mi się grało. Oczywiście nie, nie dobra, ty buduj. Nie, nie chcę nikogo obrażać, by nikomu nie było smutno, ale tak, ja po prostu preferuję te Draklika będzie robił? Godbridge'a? Co jest? A, już myślałem. Już myślałem, dobra. Plan jest prosty, zepchnąć tego niebieskiego typka. Papa? Szybko. Dobra, szczerze niszczymy łóżko? A czemu to, a czemu by nie? Oni już są przez kilka osób atakowani, a więc... Kurczę! Ja. Potknąłem się.
Okej. Mhm. Killa mamy. Dobra, laguję. Lag, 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 lag. O! Okej, jesteśmy. No. Okej. Nieźle, szybko. Okej, trzydzieści dwa pewnie starczy. Miecz, raz, dwa, trzy, cztery. I jak mówiłem, ja po prostu preferuję Minecraftowe, ponieważ są po pierwsze bardziej oryginalne i gameplay jest lepszy, ponieważ są po prostu jest, gra się lepiej. No. Ups i... Um. Kurczę, widzimy się w następnej. No i dobra, to teraz szybko opowiemy, póki tak jest. Więc y, oczywiście y, tak to jest nie już nie, nie na temat tego. Lepiej się, po, to jest po prostu na War, no, na War Thunder oczywiście, daj, ajajaj. Na War Thunder po prostu ten, jak to miało na imię, ten Daily Rewards po prostu kontynuowane będzie, oczywiście pamiętam o tym. I rzecz, którą chciałem powiedzieć, to brzmi tak, że po prostu preferuję, preferuję to, ponieważ są bardziej, preferuję Minecrafta, ponieważ są bardziej oryginalne, bo dosłownie to na Robloxie to jest podróba Minecrafta, robi się wszystko to samo i tylko najgorsze jest to, że po prostu tam jest podróba. Prawie jest wszystko to samo, te diamenty, emeraldy, wszystko jest tak samo, ale chodzi o to, że fajnie jest to to samo, to po prostu um, co ja miałem powiedzieć, że no to, że jest, to jest niefajne, że po prostu jest tak samo. Przechodzimy do następnej rundy. W, oczywiście w Bedwarsach. Jesteśmy, no i gameplay jest na tej grze niezły, fajnie się gra, trzydzieści pięć pewnie starczy, bo szybko dwadzieścia cztery to jeden. No i ogólnie podsumowując, na, na razie gra z Minecrafta, gra jest po prostu bardzo fajna, oryginalna, grać, gra się bardzo fajnie, tutaj można szybko sobie wszystko przestawiać, jeśli się, się chce. No i po prostu nie ma nudy, bo jak grasz po prostu normalnie, to na Bedwarsach to po prostu może być czasami nudno i wkurzające, jeśli nie umiesz na początku grać. Próbowałem i mnie wkurzyło, oczywiście bez, o-, oczywiście bez obrazy. I, ale za to już na Minecrafcie, Minecrafta pewnie każdy zna i umie obsługiwać, więc łatwiej im będzie zagrać. A teraz przez to, że jesteśmy w ogóle tymi samymi. To jest druga runda z gameplayu i to jest ostatnia runda. I jeśli będziecie chce-, chcieli, będzie part dwa porównujący jeszcze, e, Minecraft Bedrock Edition. Ale oczywiście, jeśli będziecie chcieli. Napiszcie w komentarzach, jeśli będziecie chcieli.
Dobra. I oczywiście proszę o lajka, subskrypcję, ponieważ bardzo to wspiera, wspiera mój kanał i po prostu jak to nazwać, to bardzo mi pomaga. Motywuje mnie do, do dalszych działań. Dziękuję za piękne komentarze. Lecimy. Okej, jak widzicie, tutaj plan jest prosty. Zaatakować żółtych. Tylko mi tych chyba nie starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie starczy. Ale mamy diaksy i to ile? Pewnie już pięć. Zaraz intensywne czekanie. Raz, dwa. Oj, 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 wywaliło. Um. <clears throat> Dobra. No kurczę. Okej. To, to będzie wycięte jak coś, pamiętaj. Trzy, cztery. Jesteśmy tutaj trochę ścięło, a więc musiałem zrobić takiego małego, trochę tam wyedytować. I szybko mamy pięć diaksów ogólnie i lecimy. Tutaj oczywiście heala bierzemy idealnie za pięć diaksów, dziękuję. Da się coś zrobić, nie da się nic zrobić. Ja to włożyłem do złego chesta. Dobra, szybko. Cztery. A to dobra, to już jak tak, to tak. Pum, pum. O, enchant. A, mój enchant. Kombo niezłe, tylko że niestety nie, nie zdążyłem, ale akurat, dobra, nie. Jestem na nich zdenerwowany. Cóż, przynajmniej go pokonałem. Teraz przez... jestem troszkę na nich zdenerwowany. Kurczę. Kurczę! I widzimy się w... na Bedwarsach. Jesteśmy, drodzy widzowie. I tutaj gramy oczywiście. Weźmiemy sobie Classic i weźmiemy Squad. Albo tak po prostu by było No Builds. Squad, choose squad, doubles, solos. Tam, gdzie jest po prostu najwięcej osób, to pięć na pięć. Join, do kogo mogę dołączyć? I dobra, to szybko. Okej, tutaj oceniamy ogólnie. Najpierw zacznijmy od oceniania startu. Gra fajna. Gra się fajnie, Bedwars News. I gramy tak jak ostatnio skład cztery na cztery. Widzimy się, jak dołączymy. Jesteśmy tutaj i oceniamy. Dobra, fajnie się bije. Personalna chest, drużyna. Okej. Oceniamy, ponieważ po raz drugi to gram, ale to było przed update'em. Po co nam jest kill-off, jak my coś tutaj...
Okej, dobra, po prostu item shop sobie weźmiemy. Ech, item shop i weźmiemy to. Kupujemy, weźmiemy sobie tu stone sword za dwadzieścia i tyle. Ech, szybko usuwam, już wiem, czemu jest kilof potrzebny. Biegiem, biegiem, biegiem. A nie, on jest nasz. Lecimy! Dobra, um, nie, nie widzieliście nic, nie widzieliście nic. Ej, po raz pierwszy w tą grę gram. Weźmiemy sobie... Nic sobie nie weźmiemy. W personalnej skrzyni oczywiście nic nie mam, w tej tu. Diaks. Intensywne czekanie. Dobra, szybko trzeba sobie... Że... Jak to? Co? Czy mi się zdawało, czy... Ups, dobra. Okej, gra ogólnie. Dobra. Okej. Och, złe znowu kupiłem. I oczywiście pozdrawiam osoby, które to wymyśliły. Jeśli oglądacie ten film, bardzo dziękuję. I dobra. Lecimy. Musimy wygrać. Dubi, dubi, du, du, dun, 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 dury, dury, dun, dury, dury, dun, dun, dun. Dobra. O. Ocie. Ups. Ajajaj, we dwójkę. Ajajaj. Dobra, mamy żelazny miecz. trzydzieści dwa jest potrzebne. I plan jest prosty. Ym, ogólnie, tak w wiel-, wkrótce, plan jest taki, że trzeba tą rundę po prostu wygrać. To jest po prostu... Chwila, miałem dwa kupić, czy trzy? Okej. Plan jest prosty, że po prostu musimy tą rundę wygrać. To jest taki nasz najważniejszy plan, bo lepszego planu mieć chyba nie można. Ajajaj. No i ogólnie teraz patrząc, ta gra jest nawet fajna, ale no i oczywiście podsumowanie będzie na końcu. Ale dobra, zrobimy nawet taką tabelę specjalną na aplikacji o nazwie Excel. Dobra, pięć diaksów kupi się za to coś.
Ironara, ja chcę... Dobra, ja chcę dalej. Mhm. Dobra. Odłożymy diaksy na miejsce. Tu. Skrzynka. My podniesiemy diaksy do skrzynki, dokładnie. Okej, oś ile? Dobra, sam się tego nie spodziewałem, ale... Dobra, podsumowując. Taki wkrótce na razie, to jest taki krótki opis. Co jest lepsze, to dowie... moim zdaniem oczywiście, trosz, tak troszeczkę Minecraft jest lepszy. Ale teraz tak ogółem, to nawet, nawet obydwa są nawet dobre. Ajajaj, tu się tak budować nie da i tak. Obydwa są nawet dobre, tylko że jest taka rzecz. No, okej, okay, więcej bloków jest w tym. Moim personalnym faworytem jest oczywiście, no jak to nazwać? Moim personalnym faworytem, tak to nazwę, jest oczywiście moja, moja ulubiona gra. No jak z tych dwóch to wolę, z tych dwóch gier wolę Minecrafta, on jest po prostu, Hypixel jest dla mnie lepszy, bo jest po prostu lepsza rozgrywka, tutaj są, ta gra jest po prostu, nie wiem, nie wiem jak to tak porządnie nazwać, po prostu tak dziwnie się gra, że tak szybko, tak tym mieczem tak można spamić jak na jeden kropka osiem, po prostu dziwnie tak się można podskakiwać, nad dwoma blokami można przeskoczyć, double jumpa zrobić, to jest po prostu... Nie widzieliście nic, to jest po prostu nierealne. I tutaj będzie jedna runda, ponieważ te rundy są o wiele dłuższe, przynajmniej moim zdaniem, więc tu będzie jedna runda. No i o wiele lepsze. Tutaj jest fajne, że można mieć więcej w jednym staku, ale miejsca mamy wystarczająco wokół na taką rundę. Grać się gra dobrze. Tutaj... O, kill. Tylko że jak mówię... Ajajaj, we... A, ja myślałem, że chłopiec czy coś. Ale ogólnie po prostu lepsza gra dla mnie przynajmniej wydaje się ogółem. Co? Lepsza gra ogółem je. Jak ja to... Co? Chwila. Tu się zbugowałem. Lepszą grą ogółem jest po prostu... Jak z tego zwykle... No Minecraft, bo jest oryginalny. Tutaj ruchy są dziwne, że można tak, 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 tak robić, a tak to... Nawet tutaj nie ma...
Jest, mamy diaksy, ale patrzcie, nawet jak widzicie, to tutaj są wszystkie tylko wro-, wrogie imienia są na czerwono. Wszystkich, a nasze zielone. Nie ma tak, że po prostu jest... Nie wiem, jak to nazwać, że po prostu gra jest normalna taka. To jest trochę takie... Kiedy już... Po prostu gra jest taka dziwna. Taka przeciwieństwo oryginału jest nieoryginalna. Taka to jest kopia taka. Grać się nawet dobrze. Jeszcze troszkę, tak powiem, dobrze gra. Wszystko jest nawet, nawet ocenię to takie dziewięć na dziesięć. Nie no, dobra, teraz taka główna ocena będzie później, ale grać się gra nawet dobrze. No średnie jest to, że jest kopia, tak dziwne są te ruchy. Dziwne jest po prostu taki gameplay, bo jest ta... Gameplay jest dziwny. To, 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 a, to jest gameplay jest Godbridge'a robię. Dobra. No i tak, wrogowie po prostu... Jak? Wrogowie... Ale snajper. Wrogowie mają czerwone imienia, tak dziwnie to wygląda. Nierealnie bardzo. Nawet, nawet nie ma czegoś takiego, że po prostu każdego, każdego imię jest inne. Czyli chodzi o to, że jak ktoś ma, dajmy na to, jest w różowych i czerwonych, to obydwoje mają po prostu czerwone imienia, bo są moimi przeciwnikami. To jest jeden z minusów, co żeby mieć na to? osiem emeraldów. To jest po prostu jeden z minusów. Nawet gra jest dobra, tylko że są sweaty. <laughs> Tutaj sweatują, coś tutaj robią jakieś magiczne rzeczy, z takimi sweatami są po prostu, co jest troszkę... Ajajaj. No i co? Grać się, jak mówiłem, dziwnie gra, to jest, ponieważ to jest na Robloxie i jest takie, bl- no bloki oczywiście, ale też bardziej, to nie wiem jak to opisać, po prostu jest taka dziwna gra. Mocno dziwna gra, taka bardzo odróżniająca się, oczywiście bez urazy, obrazy, urazy, ale no, my, o, gr, my, Minecraft jest po prostu lepszą grą. Minecraft to po prostu lepsza gra, ponieważ wszystko się ogółem, ogółem to wszystko się lepiej, lepiej robi.
Ajajaj. Prawie go pokonałem, plus miałem gorsze uzbrojenie. Dobra. No i to będzie na tyle z tej rundy. Albo szczerze, spróbujmy jeszcze zniszczyć łóżko. Naszą misją na, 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 na chwilkę tą obecną jest zniszczyć łóżko. Potem pewnie jeszcze będzie podsumowanie. Na Excelu lub na jakimś takim programie. Ło, szybko się podbuduje, bo, bo łatwo się podbudować. Okej. Ło, no i to będzie na tyle z tego odcinka na Stygier. Teraz jest oczywiście po-, wielkie podsumowanie. Widzimy się w tej oto aplikacji. Jesteśmy, drodzy widzowie. No i plan jest prosty. Jesteśmy w Excelu, czyli naszej głównej aplikacji analizującej te rzeczy. I zaczynamy. Miejsce numer jeden i miejsce numer dwa. To jest oczywiście całkowicie mój, moje zdanie. Oczywiście jeśli ktoś ma, uważa to za naj inaczej, to niech wam będzie. Ja po prostu mówię, że to jest moje mie-, ja tak wybrałem. Gry. Dobra, zacznijmy od miejsca numer jeden. Nazywa się... Oczywiście, że Minecraft. Gra Minecraft Hypixel, a na drugim Roblox. Rzeczy dobre to jest oryginalność. Oryginalność po prostu. Dobrze, szczerze to złączę tutaj w jedno. E, chwilka. To chyba gdzieś tu się to robiło. To tutaj jest po prostu oryginalność jest dobre. <laughs> Oryginalność. Przecinek. Druga rzecz nazywa się po prostu jak normalnie, normalnie bardzo. Ta rzecz nazywa się taki normalny gameplay. Normalny gameplay. I normal, normalność i normalny gameplay. Ro, R-, Roblox, ym, ogólnie Roblox, szybkie rundy. A tutaj zacznijmy. Rzeczy złe w Minecrafcie. Szybko skały w środku i długie rundy. I w Minecrafcie to chyba tyle, ale jeszcze, jeszcze ym, wersję po jeden jeden kropka dziewięć lub po jeden kropka dziewięć. To są złe rzeczy w Minecrafcie, a na Robloxie to są i to są też po prostu złe rzeczy, to nazwę, ponieważ takie po prostu, które są gorsze, to dziwny gameplay, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest oczywiście to, że no to, że jest więcej bloków, to jest takie nawet, nawet, ale dziwny gameplay, takie inne, z, dziwne, dziwne niszczenie bloków. Bloków. No i ogólnie z tego tyle. I no i że je, dobra, to tutaj sobie przedłużymy gdzieś skal wyśrodkuj, bingo. Tu, tu, tutaj też by było, jak tak to rzeczy złe, to też tutaj tak zrobimy. I dziwny gameplay, dziwne niszczenie bloków. Oczywiście będę musiał dodać, że jedną z tych złych, złych rzeczy jest kopia Hypixel um, Bedwars. No i oczywiście teraz jeszcze jeszcze ocena. Teraz jeszcze to szybko skalimy. I ocena po prostu danej gry jest taka. Minecraft, jest kilka rzeczy do poprawy, więc ogólna ocena osiem na dziesięć. Bedwars osiem, osiem, chwila, co ja zrobiłem? Nie, chwilka. osiem na dziesięć. No, dobra, po prostu przez to, że to mi nie da, to napiszę osiem na dziesięć. Teraz druga. Oczywiście B Roblox, szybkie rundy, nawet to, ale tak to nie aż takie dobre. No, no nawet fajnie się trochę ki-, dobrze gra, więc dam trzy na dziesięć. No i to by było tyle z tego odcinka. Jak chcecie... Oj, oj, co ja żem zrobił? Jak chcecie sobie z tego screen, screenshota zrobić czy coś, zapraszam, mi to nie przeszkadza. I ogólnie chcę powiedzieć tyle. Długo mi zajmie, pewnie zedyt-, długo mi zajęło z tym edytowaniem tego odcinka. Proszę jeszcze raz ostatni o lajka, subskrypcję. To będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!